Rozmawiam dzisiaj z Grzegorzem Nazarukiem, nauczycielem, konsultantem Kujawsko-Pomorskiego Centrum Edukacji Nauczycieli, ale przede wszystkim muzykologiem, pasjonatem szeroko pojętej sztuki, ale również takich innowacyjnych metod nauczania. Dzisiaj będziemy rozmawiać o sztuce na wielkim ekranie. To jest taki cykl, który prowadzimy w Multikinie i w którym możemy obejrzeć retransmisję spektakli teatralnych, operowych, baletowych, również dokumenty dotyczące wystaw. Jestem ciekawa Pana zdania, co Pan myśli o tego typu formie obcowania ze sztuką? Czy jeżeli sztuka, to powinniśmy raczej sięgać do źródeł, oglądać spektakl w teatrze, wystawę poprzez kontakt z malarstwem lub rzeźbą w muzeum? Czy taka forma oglądania sztuki na wielkim ekranie nie jest pewnego rodzaju jakimś uchybieniem dla tego rodzaju?
Przede wszystkim powiem tak, trzeba iść do teatru, to trzeba iść do kina, trzeba iść do sali koncertowej, trzeba iść na wystawę. Dotknąć, poczuć zapach, bo każda z tych instytucji pachnie, pachnie swoim zapachem, pachnie sztuką. Ale oczywiście nie wszędzie i nie zawsze jest to takie proste i jest takie łatwe. Pojechać do Drezna, pojechać do Paryża, pojechać do Berlina. No i w związku z tym mamy pewien wybór. Mamy możliwość obcować ze sztuką na wielkim ekranie.
Mhm. A czy Panu zdarzyło się obcować ze sztuką u nas w Multikinie lub w innym kinie, które emitują takie spektakle?
Tak, korzystałem z tej możliwości Multikina. Między innymi byłem na wystawie Nowy Vermeer.
Mhm.
Tak samo na koncercie André Rieu. I muszę powiedzieć, że miałem możliwość oglądania na żywo wystaw. Natomiast doszedłem do takiego wniosku wtedy, kiedy Vermeera oglądałem, że tak naprawdę tego nie zobaczyłbym bezpośrednio na wystawie, bo podczas tych filmów dokumentalnych mamy możliwość przeanalizowania, dokładnego analizowania dzieła sztuki, przyjrzenia się pewnym drobiazgom. Fachowcy, historycy sztuki opowiadają, zwracają nam uwagę na pewne detale. Idąc po galerii, ja oglądam wiele, bardzo wiele obrazów, bardzo wiele przepięknych dzieł sztuki. Tak jak właśnie mówiłem, one mają ten swoisty zapach. No niestety nieraz ten zapach jest ograniczony szybą zabezpieczającą, ale tak czy owak galeria robi też zupełnie inne wrażenie. Natomiast chcąc Zatrzymać się, przeanalizować twórczość jakiegoś artysty, malarza, rzeźbiarza, to nawet powinna być forma uzupełniająca sztuka na wielkim ekranie.
Mhm. To, o czym Pan mówi, jest bardzo ciekawe, bo ja też mam takie poczucie, że właśnie jest bardzo dużo bodźców, kiedy ogląda się wystawę w muzeum. I też myślę sobie, że jest dużo takich dystraktorów, które nas wybijają z tego kontaktu ze sztuką. A to, co ja bardzo cenię w kinie, to ograniczenie tych bodźców, że kiedy jest się na sali i ogląda się na wielkim ekranie, to tak naprawdę nic innego nas nie rozprasza, nie kusi, żeby sprawdzić telefon, nie rozpraszają nas rozmowy innych oglądających. Ja pamiętam, że właśnie w tym dokumencie, o którym Pan mówi, Nowym Vermeer, Wystawa Wszechczasów, tam jest między innymi analiza widoku Delftu i to zrobiło też na mnie bardzo duże wrażenie, kiedy to po prostu kadr po kadrze fragment obrazu odsłania nam nie tylko to, co widzimy, ale też to, co było wcześniej, co zmieniło się w tym pomyśle malarza.
Tak, i jeszcze te dopowiedzenia tych fachowców, o których mówiłem, a idąc po salach wystawowych, nawet jeżeli mam jakiś tam zestaw do odsłuchania, to nie zawsze to jest takie pełne i nie jest takie dokładne.
Mhm.
No, natomiast bodźce zewnętrzne, jeśli jesteśmy w kinie, to zależy, w jakim gronie jesteśmy, bo jeżeli jesteśmy w gronie samodzielnym, osoby, które naprawdę chcą obejrzeć wystawę, chcą posłuchać koncertu, czy obejrzeć jakąś sztukę, czy to będzie sztuka teatralna, czy operowa, czy balet, no to liczymy na to, że ci obok nas siedzący też nie będą dostarczali bodźców dodatkowych.
Mhm.
Natomiast tutaj ważną rolą jest też zachęcanie przez nauczycieli swoich uczniów do tego, żeby zechcieli pójść, nawet z nimi w tak zwanej grupie zorganizowanej, bo dla wielu uczniów to będzie jedyna okazja obcowania ze sztuką.
Mhm.
Mieszkając w jakimkolwiek mieście w Polsce, mamy możliwości najróżniejsze, mamy biura wystaw artystycznych, mamy muzea, mamy galerie wystawowe, ale niemniej dostęp do pewnych obrazów jest ograniczony. No, wiadomo, to są wielcy artyści i te koszty zakupu przez takie czy inne galerie nieraz przekracza wieloletnie fundusze. Natomiast na pewno trzeba przygotować uczniów z tymi, którymi pójdziemy na jakąkolwiek styczność ze sztuką wielkiego ekranu.
żeby też nie dostarczali tych bodźców zewnętrznych. Bo dzisiaj pójście do kina to przede wszystkim kojarzy się z jakimś napojem, z popcornem i to już są elementy, które mogą wytrącać, szczególnie podczas odsłuchiwania i przyglądania się koncertom. Lepszą reakcją będzie, a byłem właśnie chociażby na André Rieu, gdzie była średnia wieku no, wyższa niż nastolatkowie. No i te osoby też podczas koncertu podobnie reagowały jak ci słuchający i bawiący się świetnie na koncercie, który André Rieu prowadził na żywo dla tamtej publiczności. Ale to o to chodzi. Też, żeby reagować, żeby się bawić, żeby się cieszyć, bo to pokazuje ten taki autentyczny odbiór.
Mhm. No właśnie, cieszę się, że Pan o tym powiedział, bo to faktycznie jest tak, że poprzez te spektakle sztuki na wielkim ekranie mamy dostęp do większej gamy tych różnych wydarzeń, że nie każdego też zwyczajnie stać na to, żeby pojechać do Wiednia na koncert, czy wybrać się, czy nawet właśnie oferta teatrów ograniczona jest do tego, co jest na afiszu. No tutaj jest to zrozumiałe, że aktorzy w danym czasie uczą się jednej roli, wystawiają konkretny spektakl przez jakiś określony czas i ciężko o taki wybór, który mógłby mieć nauczyciel, jeżeli na przykład w danym momencie omawia z uczniami Hamleta czy Romeo i Julię, jeżeli tego nie znajdzie w repertuarze teatru, no to zawsze może sięgnąć też po ten spektakl w sztuce na wielkim ekranie.
Tak, jest to na pewno bardzo ważny moment dla nauczyciela. Narzędzie, wręcz pomoc dydaktyczna, gdzie chociażby wspomniany Szekspir i sztuki teatralne wystawiane w znanych teatrach brytyjskich z brytyjskimi aktorami i jeszcze w języku angielskim.
Mhm.
Jaka to, wydaje mi się, niesamowita rola wykorzystać to przez nauczyciela języka angielskiego do nauki samego języka angielskiego. Ale z drugiej strony mamy w przygotowaniu, bo do końca czerwca też sztuka na wielkim ekranie będzie nam przybliżała sztuki Moliera. No niesamowite przedstawienie komediowe ze Skąpcem, z różnego rodzaju jego czołowymi tytułami, więc myślę, że nawet w tym okresie czerwcowym, wtedy kiedy już będziemy na etapie prawie wystawienia ocen, lekkiego wyluzowania pracy z uczniami, Pójść na taką komedię do kina i obejrzeć którąś ze sztuk komediowych właśnie Moliera, czy posłuchać muzyki. Zresztą też przygotowane są propozycje, no, tak samo propozycje baletowe. Tutaj znowu wspomniany Romeo i Julia, ale z muzyką Piotra Czajkowskiego, więc wybór na pewno jest.
Mhm. Tak, a wspomniał Pan o tym języku i to też jest ciekawy wątek, zwłaszcza że niektóre z tych spektakli też są dostępne z napisami angielskimi, więc jest to znakomity też sposób uczenia się języka, no, poprzez właśnie odbiór i słuchem, i też wzrokiem. Kiedy czegoś nie zrozumiemy, możemy to doczytać. I też ten akcent, który ci brytyjscy aktorzy mają, no, jest samą po prostu przyjemnością też słuchanie go. Wydaje mi się, że to też dla młodych ludzi może być atrakcyjne to, kto gra w tych spektaklach. Na przykład Benedict Cumberbatch czy Ian McKellen to są przecież nazwiska rozpoznawane bardzo przez młodych ludzi. A jak pan myśli, czy coś jeszcze może być takiego atrakcyjnego też właśnie dla młodego widza? Bo tutaj mówimy o perspektywie nauczyciela, o tym, co on może dzięki tym spektaklom czy innym retransmisjom zrealizować, ale wiemy też, że często to uczniowie decydują o tym, czy mają duży wpływ na decyzję o tym, na jaki właśnie seans wyjdą z klasą. Czy coś jest takiego atrakcyjnego, czy może jeżeli sobie porównamy teatr w teatrze, czy teatr w Multikinie, jakie pan tutaj widzi pokusy dla młodego widza?
Pokusy dla młodego widza będą wtedy, kiedy nauczyciel, szkoła przygotuje tego młodego odbiorcę i kiedy go nauczy i będzie miał świadomość tego, po co idzie.
Mhm.
Bo tak naprawdę to szkoła musi pokazać, że jest taka możliwość i potem oczywiście w tej grupie uczniów, młodzieży są tacy, którzy będą doceniali możliwość uczestnictwa nawet w tej formie, w różnego rodzaju spektaklach właśnie z wybitnymi artystami. No i myślę, że też kształtowanie u nich takiej empatii, wrażliwości, wręcz uczuciowości to da, natomiast na pewno nie u wszystkich.
Mhm.
Ale to musimy nauczyć, bo jeżeli nie będziemy pokazywali, nie będziemy prezentowali takich możliwości, to wydaje mi się, że nie dotrzemy i wtedy teatry na żywo tak zwane, czy w ogóle galerie, czy teatry operowe, muzyczne, no nie będą miały swoich odbiorców.
Mhm.
A w tej chwili myślę, że bardzo duże pole do popisu mają teatry muzyczne. W teatrach muzycznych, chociażby w Polsce, Niektóre nawet powstają nowe po to, żeby gatunki muzyczne przedstawiać w różnych miejscach, bo jest takie zapotrzebowanie.
Mhm.
W tych teatrach muzycznych mamy światowej klasy chociażby musicale, które są wykupowane na licencji na krótki okres, bo licencja na dłuższy okres byłaby zbyt droga, ale po to, żeby też na żywo zaprezentować, pokazać. No, można by było też takich spektakli wiele wymienić, natomiast właśnie idźmy jakby równolegle, ale uczmy też ucznia przez to, że ma możliwość pójść z nauczycielem, z klasą do kina.
Mhm. No tak, tutaj mówimy o tych takich pokusach, o tym, że trzeba wprowadzić, że trzeba w ogóle mówić o tym, że taka forma rozrywki jest dostępna. Taki trend, który też obserwujemy, no już pewnie od dłuższego czasu, to sprowadzanie sztuki do tej codzienności młodych odbiorców. Mam tutaj na myśli zarówno to, o czym Pan mówi, że musicale, to często są też musicale nawiązujące do popkultury, ale też myślę sobie o takich też, że twórcy jakoś starają się też unowocześniać klasykę. Między innymi teraz w propozycjach wśród baletów mamy Jezioro Łabędzie. Za choreografię odpowiada Angelon Preljocaj, jeśli dobrze wymówiłam jego nazwisko. I jest to twórca, który jest znany z tego, że unowocześnia, że łączy klasykę, zostawia zrąb klasycznej opowieści, ale na przykład w jego wersji Jeziora Łabędziego Zygfryd jest synem prezesów firmy sprzedającej platformy wiertnicze. Jest to bardzo ciekawy, ciekawy motyw takiej zmiany, która ma, myślę, za zadanie zaszczepić tę klasyczną sztukę w takiej codzienności bardziej może zrozumiałej dla młodego odbiorcy.
Może coś w tym jest. Ja nie jestem jakiś taki typowo stereotypowy w podejściu do sztuki i nowych podejść i nowych poszukiwań też jakby im kibicuję. Natomiast uważam, że szczególnie to, co jest w repertuarze tak zwanym klasycznym, już uznanym, powinno też mieć takie ujęcie no, odzwierciedlające, rzeczywiste do tego, jak sobie autorzy w koncepcji pierwotnej założyli, przekładając na język zrozumiały młodemu pokoleniu.
Mhm.
Bo chociażby przywrócenie w tej chwili literatury zekranizowanej, jaką jest powieść Chłopi.
Mhm.
I mamy muzykę, która w tej chwili cały czas święci triumfy i zdobywa nagrody w najróżniejszego rodzaju festiwalach, konkursach i twórca Luc cieszy się z tego na pewno. Jest to jeden z przykładów, do którego należy na pewno młodzież przyzwyczaić, gdzie należy pokazać, że też tak można. Natomiast tak czy owak, chociażby w tych przytoczonych Chłopach jest zachowane to, co istotne było dla samej powieści.
Mhm. No, mam nadzieję, że dzięki temu ona jest odczytywana przez tych młodych odbiorców.
Ja myślę, że w Akademii Filmowej Nauczycieli, bo to też w ramach jakby tego cyklu, który Multikino organizuje i Sztuka na wielkim ekranie też będzie miała jakby takie odbicie i przełożenie, bo tak naprawdę to, co prezentują kina, to tak by można było troszeczkę pomieszać w kotle.
Mhm.
I z takiej receptury, która jest tam podawana, całkiem niezłe dania skomponować. Pierwsze, drugie, trzecie danie, bo tych przypraw z dziedziny teatru, z dziedziny opery, baletu, wystaw, koncertów mamy mnóstwo. Przecież to nie tylko oczywiście te koncerty, o których mówiliśmy, André Rieu, ale też koncerty rockowe są przedstawiane na wielkim ekranie, więc myślę, że każdy coś powinien znaleźć dla siebie. No a jeszcze to, o czym mówiliśmy przed chwilą, obsada, której nie zawsze na żywo uda nam się dotknąć.
Mhm. Mówimy o obsadzie, mówimy o tym, że te spektakle czy dokumenty dotyczące wystaw są no, to jest top światowych wystaw czy światowych teatrów. Warto wspomnieć o tym też, że te spektakle dostępne są nie tylko w godzinach wieczornych, tak jak w repertuarze można je często znaleźć, ale również dla grup szkolnych zorganizowanych w dowolnych godzinach, nawet rannych, przedpołudniowych. Jednak często spotykamy się z takimi trudnościami nauczycieli, że oni, żeby wyjść ze szkoły do kina, potrzebują zgody dyrekcji, nie zawsze tę dyrekcję są w stanie przekonać do tego. Pan jest byłym dyrektorem szkoły, więc chciałam zapytać o tę perspektywę. Czy gdyby to pan miał zadecydować o takim wyjściu, czy wyraziłby pan zgodę?
Nie wiem, czy ja jestem dobrym przykładem, bo sam jestem muzykiem, więc z sztuką trochę do czynienia miałem i mam. I dla mnie to był jeden z priorytetów wychowania przez sztukę młodego człowieka. Bo nie będziemy, i to nie jest miejsce, mówić o korzyściach i wartościach dodanych wychowania przez sztukę. Natomiast zawsze podaję nauczycielom, dyrektorom też podczas różnego rodzaju spotkań taki argument, że tego typu wyjścia, one są realizacją podstawy programowej. I w każdym z przedmiotów, przede wszystkim bloku humanistycznego, czyli język polski, języki obce, plastyka, muzyka, mamy w podstawie programowej obcowanie ze sztuką. W związku z tym myślę, że też nauczyciel, jeżeli będzie umiał uargumentować, nie powinien mieć większych problemów, a dyrektorzy są otwarci, tylko czekają na to, żeby powiedzieć im, czy zaprezentować, że to jest wartościowe dla dzieci.
Dziękuję bardzo. Myślę, że tym głosem zakończymy, a ja zachęcam Państwa do tego, żeby aktualny repertuar dostępny w ramach czy Sztuki na wielkim ekranie, czy Akademii Filmowej sprawdzać na naszej stronie multikino.pl w zakładce Szkoły.
Dziękuję. Dziękuję.
Zachęcam do dokonywania rezerwacji.